Kochani, witam Was bardzo serdecznie podczas trwającego ogólnopolskiego tygodnia czytania dzieciom. Tegoroczny tydzień czytania dzieciom poświęcony jest w szczególny sposób zwierzakom, dlatego że obchodzony jest pod nazwą Cała Polska czyta dzieciom o zwierzętach. Dlatego i ja również dzisiaj chciałam przeczytać Wam e, wraz z moim prywatnym psim przyjacielem. Będzie mi, mam nadzieję, towarzyszył podczas czytania. E, a co będziemy czytać? Oczywiście wielu z nas nie wyobraża sobie, aby taka akcja czytania o zwierzakach mogła odbyć się e, bez książki Doktor Dolittle i jego zwierzęta. Jest to pierwsza książka, która wielu z nas pewnie przychodzi jako pierwsza e, na myśl, kiedy pomyślimy sobie o e, czytaniu właśnie na ten temat. E, podczas tego tygodnia czytania dzieciom e, każdy dzień poświęcony jest innemu zwierzakowi. E, niedziela poświęcona będzie w szczególny sposób e, koniom. A dlatego, że są to ulubione zwierzęta mojej starszej córki, to mam nadzieję, że e, uda mi się ją namówić, abyśmy wspólnie coś przygotowały, coś przeczytały właśnie na temat tych e, pięknych zwierząt. I kto wie, może coś w niedzielę jeszcze się pojawi. Tymczasem wraz z Lakim e, zapraszam na doktora Dolittle. Posłuchajcie. Hugh Lofting, doktor Dolittle i jego zwierzęta. Rozdział pierwszy. Puddleby. W zamierzchłych czasach, kiedy nasi dziadkowie byli jeszcze dziećmi, żył sobie pewien lekarz. John Dolittle, o którym mowa, posiadał prawdziwy tytuł doktora nauk medycznych, więc zdecydowanie był świetnie wykształconym i naprawdę mądrym człowiekiem. Zamieszkiwał angielskie miasteczko Puddleby, położone nad rzeką Marsh. Ze względu na jego charakterystyczny wygląd znali go wszyscy, i starzy, i młodzi, i rozpoznawali go na ulicy po bardzo eleganckim kapeluszu. Kiedy tylko Dolittle kroczył ulicą w swym eleganckim cylindrze, ludzie mówili: oto nasz doktor, to dopiero uczony człowiek. Dzieciaki i wszystkie czworonogi radośnie podążały za nim, a wrony, które obserwowały go uważnie z wieży kościelnej, krakały i kiwały łebkami.
Jego dom, który stał na obrzeżach miasteczka, nie należał do zbyt okazałych budynków. Za to znajdujący się przed nim ogród prezentował się nadzwyczaj imponująco. Można w nim było zobaczyć szeroki trawnik i kamienne ławeczki, nad którymi kołysało się wiele urodziwych wierzb płaczących. Siostra doktora, Sara Dolittle, była jego gospodynią domową, ale ogrodem doktor zajmował się osobiście. Mężczyzna darzył zwierzęta ogromną miłością, więc nikogo nie dziwił fakt, że posiadał ich bardzo wiele. W ogrodowym stawie hodował złotą rybkę, w spiżarce króliki, w fortepianie białe myszki, w komórce wiewiórkę, a jeża w piwnicy. W obejściu nie brakowało również krowy, cielaczka ani kulejącego konia, który miał już na karku ćwierć wieku, a także dwóch owiec, kurczaków, świń i wielu innych zwierzaków. Jednak szczególnie bliskie jego sercu były piesek Jip, kaczka Dab Dab, prosiaczek Geb Geb, sowa Tutu i papuga o imieniu Polinezja. Jego siostra narzekała na zwierzęta, marudząc, że tylko brudzą w domu. Pewnego razu, gdy starsza pani cierpiąca na reumatyzm przyszła do doktora, usiadła na jeżu, który spał sobie na sofie i już nigdy nie wróciła. A zamiast tego każdej soboty jeździła do miasteczka oddalonego o dziesięć mil na wizytę u innego lekarza. Gdy dowiedziała się o tym Sara Dolittle, skomentowała to następująco. Chyba nie sądzisz, braciszku, że pacjenci będą chętnie przychodzić na wizyty do lekarza, u którego mieszka tyle zwierząt. Co to za doktor, którego poczekalnia przypomina zoo? Zniechęciło to już czwartą osobę. Proboszcz Jenkins i pan Parson powiedzieli, że choćby nie wiem, co się działo, nawet nie przejdą w pobliżu twojego domu. Mamy coraz mniej pieniędzy i jeśli nic z tym nie zrobisz, to w końcu już nie będziesz leczyć nikogo z lokalnych elit. Sęk w tym, że ja wolę zwierzęta od tych twoich lokalnych elit, odparł Dolittle. Ty już chyba całkiem zbaraniałeś, zdiagnozowała go siostra, po czym opuściła pokój. Doktor przyprowadzał do domu coraz więcej zwierząt, na skutek czego pacjentów miał już tyle, co kot napłakał. Koniec końców umawiał się z nim na wizyty już tylko handlarz kociej karmy, dla którego obecność zwierząt to nic nadzwyczajnego.
czy zniechęcającego. Pech jednak chciał, że ten miał wręcz końskie zdrowie i chorował nie częściej niż raz w roku w okolicach Bożego Narodzenia. Ponieważ prowadzony przez niego biznes nie należał do specjalnie lukratywnych, mężczyzna nie był zbyt zamożny i płacił lekarzowi raptem sześć pensów za lek. Nie trudno się domyślić, że nie dało się za tyle utrzymać przez cały rok, nawet wiele lat temu. Dobrze, że John miał jeszcze jakieś oszczędności, bo w przeciwnym razie aż strach pomyśleć, co by się mogło z nim stać. Mimo wszystko zabierał do domu coraz to nowe zwierzęta, które trzeba było przecież z czegoś żywić i poić, więc środki pieniężne wręcz topniały w oczach. Fatalna sytuacja finansowa zmusiła w końcu mężczyznę do sprzedaży fortepianu, więc białe myszki zamieszkały w jednej z szuflad biurka. Otrzymane pieniądze nie wystarczyły jednak na długo i wkrótce musiał także spieniężyć odświętne ubrania. Wiodło mu się coraz gorzej. Gdy pojawiał się na ulicy, szeptano więc od pewnego czasu: oto John Dolittle, doktor nauk medycznych. Kiedyś był najlepszym lekarzem w okolicy. Aż trudno uwierzyć, że taka wybitna postać zeszła na psy. Jest biedny jak mysz kościelna i chodzi w dziurawych skarpetach. Ale choć nie był już równie bogatym i szykownie odzianym jegomościem jak dawniej, zarówno dzieci, jak i zwierzęta wciąż dotrzymywały mu towarzystwa podczas spacerów przez miasteczko. Dziękuję serdecznie.